Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Kuba z Zagranie kropka com i typujemy spotkania Mistrzostw Europy Włochy kontra Szwajcaria, a więc mecz dnia, mecz wieczoru w Rzymie. No i zobaczymy, czy Włosi utrzymają swoją dyspozycję z meczu otwarcia, w którym zdominowali Turków, wygrali trzy do zera, nie pozwolili im ani na trochę skontrolować przebiegu spotkania. Gole Immobile, Insigne, a także samobójcze trafienie Demirala dało trzy punkty Włochom, którzy na tym samym stadionie olimpijskim będą rozgrywać teraz spotkanie ze Szwajcarami, którzy to z kolei z Baku przywędrowali do Rzymu, aby właśnie zmierzyć się z Włochami po remisie z Walią, gdzie również zdominowali swojego rywala, ale nie byli w stanie tego przełożyć na wynik spotkania, tylko jeden do jednego. I choć była także bramka na dwa do jednego w końcówce spotkania, to przez V A R została anulowana po odgwizdaniu spalonego. Nie będę tutaj doszukiwał się różnych kombinacji. Stawiam dzisiaj na zwycięstwo Włochów. Myślę, że nie są w stanie stracić tej dyspozycji, którą przedstawili nam w piątek. No i co tu dużo ukrywać, wyglądali bardzo dobrze poukładanie taktycznie, więc tutaj Szwajcarzy myślę, że nawet ze swoją zorganizowaną defensywą i, i szansami z przodu nie będą w stanie nawiązać rywalizacji na tle tak dobrych Włochów, jakich widzieliśmy właśnie w pierwszym spotkaniu. No i też y, trzeba przyznać, że dla Szwajcarów y, może to oznaczać również pożegnanie się z turniejem, ta porażka, chociaż nie zamknie im drzwi do jednej ósmej finału, to jednak mocno skomplikuje sprawę. No i w spotkaniu z Turcją będą musieli zawalczyć już o wszystko. Natomiast Włosi przy, w przypadku zwycięstwa będą już w jednej ósmej finału. No i ten awans mogą sobie zapewnić właśnie spotkaniem ze Szwajcarami. Kurs na wygraną Włochów ze Szwajcarami to jeden sześćdziesiąt w S T S-ie, w którym dzisiaj gramy. I pamiętajcie, że z kodem rejestracyjnym Zagranie u tego bookmachera macie od nas specjalne bonusy. sto procent bonusu do tysiąca dwustu złotych od pierwszego depozytu, a także dwieście trzydzieści złotych zakład bez ryzyka oraz trzydzieści złotych free betu na start. Taką właśnie ofertę proponuje S T S. A jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi ofertami, promocjami, a także analizami i typami na czas Mistrzostw Europy, to pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, a także śledzić grupę Zagranie na Facebooku, a na pewno nic Was nie ominie i wszystkie ciekawe analizy, typy oraz oferty znajdziecie właśnie tam. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć!